Triarcum Atak Aniołów, akt pierwszy, do Zeta. Drogi przyjacielu, nie mogę wiecznie milczeć na pytania twego brata. Cała ta wasza zabawa mnie już po prostu nudzi. Przyznaję, że rozrywki dostarczało mi patrzenie na kolejne karmy, lecz po latach wszystko się przejada. Może zastanowisz się nad propozycją Ameteosa? Wiem, że tworzenie świata od początku jest męczące i jak bardzo przywiązałeś się do tego, co jest. Lecz wiesz, że on bez ciebie nic nie zrobi, ani sobie sam nie odpuści. Jeśli Ameteos się rozgniewa i zacznie swoje plany w świecie, zapanuje chaos. Stworzyliście go oboje, tylko razem możecie go zniszczyć. W pojedynku może to zrobić tylko Omen, gdyby wyzbył się neutralności. Lecz wiesz, że to niemożliwe. Tak czy inaczej, nie możemy go lekceważyć. On ześle anioły na ziemię. Ameteos słucha się ojca, ale nie przywiązuje do jego słów swoich działań. I nie przywiązał się do swoich dzieł. Choć może to nie, też nie jest dobrze, patrząc na to, że nie posiada skrupułów przed ich zagładą. Zadanie powierzone Elizabeth w teorii jest dobre, ale w praktyce ludzie nie zobaczą bohatera, który broni świata przed końcem oraz ich duszę przed zniewoleniem. Oni zobaczą kolejnego potwora, którego stworzyłeś z niewinnego dziecka.